Pas mistrzowski w kategorii półśredniej. Jako pierwszy wyjdzie.
Adrian Polak Polański.
Polak wniósł na wagę równe siedemdziesiąt siedem kilogramów. Brawa. Zapraszam na środek. A teraz mistrz kategorii półśredniej, a jest nim
Dawid Bocian Malczyński.
Witam ciebie, Tomasz, jako wilka. Au. Czy widziałem sparring Wojtka Goli i Linkiewicz?
Bocian.
Nie.
Wniósł na wagę siedemdziesiąt sześć i pół kilograma. Brawa. No to zapraszam do step down.
<laughs>
Pas mistrzowski twarzą do kamery.
Opowiem wam zaraz śmieszną historię, ale to jak skończymy.
Adrian, chciałem powiedzieć, że rozciąłeś wargę Dawidowi tym mikrofonem, który pociągnął do góry.
No, to było akurat y, przez przypadek emocje, no.
Już teraz? No właśnie, i te emocje, o których mówisz, ogromna intensywność, ogromne napięcie, też ci towarzyszyły kiedyś już na takim, do takiego stopnia?
Powiem ci, że za każdym razem są duże emocje. Teraz jest tutaj walka o pas i wiem po prostu, że muszę się postarać, żeby to wygrać. Dawid jest dobrym przeciwnikiem, a ja dam z siebie wszystko.
Wiem, że masz żal do siebie, że nie mogłeś pokazać pełnych przygotowań w pojedynku z Ferrarim ostatnio. Czy teraz jest to zmotywowane dodatkowo i chcesz jutro wejść i udowodnić, że jesteś na wyższym levelu niż byłeś?
Po to tutaj jestem. Zobaczycie jutro. And the new.
Okej. Dawid boli warga?
No nie, nie boli.
E, Powiedz mi, czy macie, to jest wasze trzecie spotkanie, tak? Macie jeden jeden. Czy też masz e, jakiś żal do siebie o tą walkę na Wyspach, że nie wyszła, że nie do końca byłeś z niej zadowolony?
Nie, no zapomniałem o tej walce. Ja wygrałem pierwszą, on wygrał drugą. I teraz w końcu spotykamy się w swoich primach, w swoich najlepszych przygotowaniach. Ja trenuję od ponad pół roku cały czas i, i wydaje mi się, że tam będzie do jednej bramki.
Zmieniliście klub, trenujecie u Karakana mocno i jakby też podejście do treningowe wiem, że się różni od tego, które było wcześniej. To powiedz o tych zmianach, na czym najbardziej, czym się najbardziej różniło to przygotowanie?
No te były zupełnie inaczej. Stawialiśmy bardzo mocno na mhm, e, potem na mhm i na końcu jeszcze, na końcu jeszcze wymyśliliśmy coś fajnego, ale to zobaczycie jutro. Obaj są zajebistymi trenerami, także pozdro Grzesiek, pozdro Dawid, lecimy.
Super, bardzo dziękuję. Stawką pas mistrzowski kategorii półśredniej.
No to tak jak się tam yy, chyba na drugiej konferencji przed dziewiątką widziałem z Błońskim i tym, i właśnie Polakiem.
Bardzo dziękujemy.
<laughs> I Polak, i Polak się ze mną zaczął mierzyć, nie? W sensie
Xantios kropka p l, Facebook, najlepszy serwer Metina w Polsce.
yy, w sensie wzrost, wzrostowo się ze mną zaczął mierzyć, który jest wyższy i się okazało, że jesteśmy kurwa identyczni, nie?
Link jest w opisie prezentacji serwera xantios kropka p l.
Centymetr do centymetra. I Polak chodził smutny, nie? Później, bo podobno ciągle gadał Błońskiemu, że a, Wardęga to Liliput, <laughs> Wardęga to Liliput. I później wyszło, że mamy identyczny wzrost, nie? A Polak był przekonany, że przynajmniej centymetr albo dwa jest wyższy. A się kurwa okazało, że nie. <laughs> I taki smutny chodził konferencję. <laughs>
siedemdziesiąt trzy trzysta. Taką wagę wniósł Czarek. Zapraszam Czaro na środek. A jego przeciwnikiem jest
Marcin Dubiel.
Czaro dobrze wygląda.
Marcin wniósł na wagę siedemdziesiąt sześć czterysta. Zapraszamy Marcin na środek.
Nie pocałuj mnie, ty.
<laughs> A, Dubiel psychologicznie to rozgrywa. <laughs> Jakie to było zabawne dosyć. To było zabawne, nie powiem. To miało być poważne, a wyszło zabawne.
Zaczęło się chyba między panami tutaj coś negatywnego. Nie wiem, na ile to jest sztuczne, a na ile prawdziwe, ale po Czarku i Marcinie idzie wywnioskować.
Emocje, emocje.
Coś jest na rzeczy, nie?
Wojtek, orędownik emocji, zawsze to powtarza. Tu je ewidentnie widać.
A.
Do publiki.
Twarzą do kamer.
Ale no... Widać, że to zrobiło wrażenie na Czarku. Widać, że to zrobiło na nim wrażenie.
Okej, Czaro. Patrz teraz na wagę. Kilogram, dwa, trzy kilogramy i sto gram różnicy. Jesteś lżejszy, ale trzeba i tak powiedzieć, że wykonawa-, wykonałeś kawał dobrej roboty, bo ty ważyłeś siedemdziesiąt kilogramy, kilo-, kilogramów, jak się dowiedziałeś o tej walce.
Tak, no niecałe siedemdziesiąt kilogramów było. E, planowałem mniej więcej ważyć około siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery i pół. E, no niestety się to nie udało, ale i tak tutaj progres wagowy był, więc jest dobrze.
Odświeżyłeś sobie kickboxing, tak mi powiedziałeś. E, czy dużo trzeba było poprawiać tę technikę do M M A?
E, czy dużo, wiesz co, dużo było na pewno w pamięci mięśniowej zostało. E, tam e, były takie szlify różne, e, więc e, to tyle. A, no.
Zaiskrzyło teraz. Czy to mm, poniesie jutro dalej, mocniej?
E, wydaje mi się, że tak. No, w oktagonie będzie zupełna, e, zupełna inna, zupełnie inne napięcie między nami, mi się wydaje. Znaczy, no, na pewno. E, więc będzie grubo, będzie ostra bitka.
Ostra bitka, mam nadzieję, że taka będzie. Marcin Dubiel, jeszcze nie widziałem, żeby tak mocno zaciskał żuchwę jak przed chwilą.
Hmm.
Kiedyś trzeba.
Skąd ten ładunek emocjonalny? Skąd to się pojawiło?
My secret.
Powiedziałeś ostatnio na konferencji kocham cię.
Nie, u mnie jakichś większych emocji brak, ale um, tam wychodzimy do oktagonu i musimy przestać być przyjaciółmi.
Bardzo napierałeś głową na Czarka, do tego momentu tu ochroniarz próbował cię odciągnąć. Prawie byłeś tak wychylony. Nie wiem, nie widziałem jeszcze cię w takim nastawieniu bojowym, nawet do Kacpra Błońskiego, do którego nie pałałeś sympatią.
Nie, spokojnie. Ja, ja i tak wiem, że z Czarkiem później napijemy się na afterze.
I ostatnia rzecz, o którą pewnie nie chcę, żebym spytał, ale ja i tak o nią spytam. Jak przygotowania sparingowe z tą ręką? Bo to mnie ciekawi. Były czy nie były? Były pełne, były inne?
Były, były inne, były ograniczone, ale, ale też umiejętności są inne, więc mam nadzieję, że jutro oktagon to zweryfikuje. <laughs>
Dziękuję. Dziękuję wam i duże brawa.